Witam serdecznie w kolejnym odcinku Miedziowego Zagłębia Motoryzacji. W dzisiejszym Brytyjczyk Range Rover Sport, czyli pomniejszona wersja większego brata. No, Sport jest zdecydowanie mniejszym samochodem, bo mierzy 4 metry 70 cm z groszem. Ewidentnie stylizowany jest na Range Rovera tego większego. Natomiast całość platforma bazuje na mniejszym modelu Discovery. Samochód zdecydowanie budzi wśród osób, które w jakiś sposób tam mają do czynienia z motoryzacją, znają się na motoryzacji, budzi pożądanie. Jest to już kultowy samochód, sama marka Range Rover, tak, pochodna Land Rovera, budzi już naprawdę dobre skojarzenia. Oczywiście skojarzenia związane z bardzo dobrymi właściwościami terenowymi, między innymi i oczywiście stały napęd na 4 koła. Samochód, który widzicie, jest to rocznik 2007 z silnikiem diesla o pojemności 3,6 litra, który właśnie w 2007 roku zadebiutował. Natomiast sam Sport swoją premierę miał w 2004 roku, na rynku dostępny od 2005 i aż do 2012 roku był sprzedawany. Oczywiście po drodze nastąpił lifting pojazdu. Tutaj właściciel zdecydował się kupić troszkę młodszego Sporta. Z tej racji, a chciał diesla i z tej racji no, wybrał właśnie tą wersję 3,6 litra V8, ponieważ ta podstawowa 2,7 po prostu nie cieszy się najlepszą opinią. O tym jeszcze oczywiście powiemy później, kiedy będę mówił o awaryjności, o usterkach. Natomiast teraz skupmy się na tym, co widzimy tutaj przed sobą. A więc srebrny kolor. Zobaczmy sobie na felgi, oponki P0 w rozmiarze 255 na 50 na 19. Zobaczmy, czy z tyłu jest ten sam rozmiar. Z tyłu mamy też 255 na 50 na 19. No na dziewiętnastkach nie widać, że to są dziewiętnastki. W tym samochodzie jest on, pomimo że to jest mniejszy brat bliźniak <laughs> większego Range Rovera, to no, nie widać tego, że on jest mały. Można go z pewnością pomylić właśnie z tym większym bratem. Natomiast jest taka malutka różnica, która te samochody dzieli. Zawsze Range Rover miał otwieraną klapę na dwa sposoby. I tutaj również mamy, już pokażę jeszcze tylko kluczyk, wygląda w ten sposób.
Tradycyjnie w zasadzie tak samo wygląda kluczyk w większym Range'u. Możemy otworzyć klapę, jak to ma miejsce przykładowo w BMW, ponieważ jest to znana marka, więc porównam do BMW, ale możemy również tutaj za pomocą tego przycisku otworzyć całą klapę. No i właśnie, w większym Range Roverze mieliśmy możliwość otwarcia górnej części klapy oraz tej dolnej części klapy, na której mogliśmy wtedy usiąść. No tutaj jest troszkę inaczej. Zobaczmy, jak wygląda wnętrze tego pojazdu. Powiem tylko, że Range Rover w tym czasie należał do Forda. Jeżeli chodzi o same drzwi, to uważam, że jest solidnie, aczkolwiek no czegoś tutaj brakuje. Ale okej, nie będziemy się przyczepiać. Zaglądnijmy sobie do środka. Mamy tutaj prawdziwe drewno z ładnymi oznaczeniami. Tutaj Land Rover. Wykończenie takim, tutaj akurat jest twardy plastik, tutaj mamy taki miękki, taki uchwyt, który no niestety nie jest zbytnio solidny. Nagłośnienie Harman Kardon, które naprawdę bardzo fajnie gra. No i fotele, które bardzo ładnie pachną, ta skóra bardzo ładnie pachnie i ona jest naprawdę, powiem Wam szczerze, bardzo miękka w dotyku. Ja jeździłem tym większym Range Roverem i to jest ten sam zapach skóry. Zdecydowanie jest to ten sam zapach skóry, czyli wsiadamy do tego samochodu i czujemy, że no tak jakbyśmy jechali tym większym Range'em. Sama jakość tapicerki jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, ponieważ wykończenie niektórych elementów wnętrza, no to po prostu wręcz nie pasuje do tego samochodu. Fotel jest elektryczny z pamięcią trzech ustawień, oczywiście ustawienie przód, tył, góra, oparcie. Kierownica nie jest ustawiana elektrycznie, tak jak to ma miejsce w większym Range'u. Natomiast zajmijmy sobie miejsce w środku. No i właśnie, jest samochód zdecydowanie ciaśniejszy. Ja tutaj się czuję bardziej jak w BMW na przykład X3. Ten samochód jest taki właśnie, jak sama nazwa mówi, sport, czyli on jest taki bardziej spasowany do kierowcy. Natomiast jeżeli chodzi o samą pozycję, no to siedzimy <laughs> przecież bardzo wysoko nad ziemią. Samochód, powiem później jeszcze w trakcie jazdy, no nie prowadzi się sportowo, no absolutnie, wiadomo, bo jest to po prostu wielka krowa, ale i tak jest bardziej zwinny niż większy brat, także to trzeba powiedzieć. Ok, zobaczmy, ile jest miejsca. Ja mam 1,82 m wzrostu, ustawiłem fotel pod siebie, nad głową mam jeszcze 4 palce wolnej przestrzeni. Tutaj spokojnie mogę sobie oprzeć lewą rękę. Mamy tutaj także taki kapitański podłokietnik, ale możemy również oprzeć sobie rękę tutaj na tym tutaj schowku, na tej pokrywie schowka. Mamy oczywiście różne tutaj uchwyty na kubki, tego nie brakuje akurat w tym samochodzie, popielniczka, klimatyzacja dwustrefowa, taka sama dźwignia, wajcha, zmiany biegów jak w większym Range'u.
No tutaj już troszeczkę to inaczej wygląda, sama deska, tak, ale widać pokrewieństwo. Na kolana tutaj mi miejsca absolutnie nie brakuje. Ogólnie samochód nie wydaje się może jakiś tam ogromny w środku, natomiast miejsca zdecydowanie jak dla mnie nie brakuje. Przesiądźmy się do tyłu, zobaczmy, ile miejsca jest z tyłu. Mam do przedniego oparcia jeszcze 5 palców wolnej przestrzeni, ale ta skóra jest, ona nie jest do końca naciągnięta, więc ja bym powiedział, że tu jest 5, 6 albo nawet 7 palców wolnej przestrzeni. Ten fotel w ogóle jest, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ja siedzę nie centralnie za kierowcą, tylko siedzę bardziej tak przesunięty do środka. Tak jakby ta kabina, ona jakby zwężała się tutaj, jakby ona była węższa z tyłu. Jeżeli chodzi o miejsce nad głową, już mówię, nad głową mam 4 palce wolnej przestrzeni, aczkolwiek są to, jakby powiedział, 3,5 palca wolnej przestrzeni. Również jest tutaj miejsce, gdzie oprzeć swoją prawą rękę. No ta skóra jest naprawdę bardzo miękka. Jest tutaj czuć wysokie wykończenie. W tej kabinie naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jedynie co to te uchwyty. Tutaj naprawdę powiem Wam szczerze, że no aż nie przystaje do tego samochodu. Bagażnik, sama klapa jest bardzo ciężka. Bagażnik jest foremny. Jest wykończony bardzo fajną wykładziną, która akurat w tym momencie jest brudna, ale ona jest tak, czuć, że to jest materiał również taki wyższej jakości. Mamy tutaj schowek, pod schowkiem zestaw narzędzi. Tutaj jest drugi schowek, takie malutkie schowki po prawej, a raczej dojścia tutaj do lamp, tak żeby wymienić żarówkę, aczkolwiek i tak, jeżeli chodzi o wymianę żarówek, to tutaj mamy bardzo fajny dostęp, są śruby, odkręcamy, lampa wychodzi i po prostu bardzo łatwo jest to zrobić. Mamy także tutaj gniazdo 12 V do ładowania. No i cóż, kanapę oczywiście można złożyć, także zobaczmy, ile miejsca jest, gdy złożymy tą tylną kanapę. Rozłożenie tylnej kanapy wymaga pociągnięcia tutaj za taki uchwyt. Jeżeli go nie widzicie, to on może być tam w środku schowany. Także pociągamy i składamy tutaj oparcie. Trzeba jeszcze wbić ten zagłówek. No i zobaczcie sami. Tutaj jeszcze taka maskownica. I zobaczcie, bagażnik jest po prostu bardzo duży i przede wszystkim płaski. To jest bardzo duża zaleta. No i jest przede wszystkim też ustawny. Tutaj co prawda nie ma tutaj płaskich, całkowicie tych boków, bo tutaj te wejścia ograniczają, ale mimo wszystko, zwłaszcza tutaj z lewej strony, ale mimo wszystko jest to jeden z większych bagażników, z jakimi miałem do czynienia w samochodzie osobowym.
Odpalamy jednostkę V8 i zobaczymy pod maską, jak to wygląda. A więc silnik V8, pojemność 3,6 litra, konstrukcja fordowska. Ten silnik występował też w większym range'u. Pojemność, moc wynosi 272 konie, 630 Nm bodajże, tego nie pamiętam dokładnie. Dane jeszcze powinny się wyświetlać w tym momencie. Cechą charakterystyczną w Range Roverach jest, jakby nie patrzeć, pneumatyczne zawieszenie. Obsługuje się je za pomocą tutaj tego panelu. Tutaj mamy taki, jak w Jaguarze, elektrycznie wysuwany. Tutaj mamy na dotyk, przynajmniej się nie zepsuje. Wybieramy sobie tryby jazdy. Zobaczcie sami. Przerzucamy sobie, tutaj mamy grass, gravel, snow, mud roads, sand i tutaj rock crawl. Wybierzemy sobie oczywiście teraz tryb zwykły. No i tutaj za pomocą tych przycisków podwyższamy lub też obniżamy zawieszenie. Wciskamy sobie przycisk, podwyższamy zawieszenie i tutaj ja czuję, że samochód się unosi. Mamy trzy nastawy zawieszenia, to jest najwyższe ustawienie, średnie oraz najniższe. Ale wybierzemy sobie ten średni tryb.
Co można powiedzieć o jeździe? Jeżeli ktoś z Was jeździł SUV-em dużym typu BMW X5, ale nie jeździł Range Roverem, to czego możecie się spodziewać? Przede wszystkim możecie spodziewać się tego, że no, tak jak w X5 widać maskę, natomiast w Range Roverze jest wyższa pozycja za kierownicą. Samochód jest bardziej taki, no bym powiedział po prostu brytyjski. Jeżeli ktoś jeździ Jaguarem, XJ-em, no to to jest ten sam mniej więcej styl jazdy. Tutaj po prostu bujamy się, płyniemy po nierównościach, gdzieniegdzie dochodzą do nas trzeszczące odgłosy z kokpitu, tudzież z tylnej części bagażnika. No, auto ma przejechane już 150 tysięcy kilometrów. Jest to rocznik 2007, 2008, jakoś tak, już dokładnie nie pamiętam. No i po prostu ma już przejechane swoje kilometry. Bardzo przyjemny odgłos jednostki V8. Naprawdę brzmi ona wyśmienicie.
Jednakże przyspieszenie jakiegoś tam wrażenia nie robi. No, mu się nie robi wrażenia, samochód jest po prostu mega, mega ciężki, więc do wyprzedzania trzeba podchodzić z dystansem. Co więcej, nawet wersja 4.2, tudzież 4.4 przyspieszenia jakiegoś tam rewelacyjnego też nie gwarantuje, ponieważ z tego co pamiętam tam w okolicach 7-7,5 sekundy do setki, no to nie są sportowe osiągi, jak przystałoby na tą nazwę sport. Tak samo do nazwy sport nie przystoi ten właśnie miękki, galaretowaty, słoniowaty <laughs> układ jezdny, te nadwozie, ono po prostu się nam wychyla na zakrętach, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, samochód jest dla kogoś, kto lubi się toczyć, przykładowo dla klientów Volvo, tudzież właśnie Jaguara, czy innych jakichś tam brytyjskich marek. Jest to samochód, który zdecydowanie stawia na komfort, ma bardzo wygodne, obszerne, regulowane w fajnym zakresie fotele. Można tutaj bardzo wygodnie sobie oprzeć rękę. Ja wcale nie korzystam tutaj z tego podłokietnika. Tutaj wygodniej jest sobie walnąć tą rękę na tym plastiku, złapać sobie za kierownicę. Mamy do wyboru jeden podłokietnik bardzo miękki, drugi tutaj już, no to miękkie super nie jest. Ręka na dźwignię, gdzie niby nie powinno się co prawda tak trzymać i możemy sobie śmiało podróżować. Jeżeli chodzi o osiągi, no to zachęcam Was do obejrzenia innego materiału poświęconego właśnie całkowicie osiągom Range Rovera w tej wersji silnikowej. Znajdziecie tam przyspieszenie od 0 do 100, od 60 do 100 i od 80 do 120 km na godzinę. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, no to pokażę Wam tutaj, nie będę zerował właścicielowi tego auta. Do menu komputera dostajemy się tak samo jak w Jaguarze XF, czyli tutaj lewa dźwigienka, naciskamy. Mamy 411 km przejechane, jeszcze zasięg mamy 220 km, a pół zbiornika nam zostało. Zużycie paliwa wyszło 12 litrów na 100 km przy średniej prędkości niemalże 51 km na godzinę. No, zużycie paliwa do najniższych nie należy, ale umówmy się, to nie jest największa, najbardziej istotna rzecz w Range Roverze, nawet w wersji diesla. Ok, myślę, że czas, aby pomówić o awaryjności i o kosztach eksploatacji tego samochodu.
Jeżeli ktoś szuka niezawodnego, dużego suwa, to niestety Range Rover nie należy do najlepszych pod tym względem. Na rynku wtórnym zdecydowanie dominują diesle. Najtańsze sporty oferowane są z podstawową jednostką 2.7 V6. Niska cena nie wzięła się znikąd, silnik jest bowiem bardzo awaryjny i nie radzi sobie z ciężkim autem. Znacznie lepszy i oczywiście droższy w zakupie jest Sport z 3-litrowym dieslem. Ma on od 211 do 256 koni. Przyspieszenie to nawet 8,9 sekunda do setki, co zważając na masę auta jest to bardzo dobry wynik. Silnik ten znany jest z Jaguara XF, XJ oraz modelu Discovery. Silniki 2.7 oraz 3.0 diesel są na pasku i przy okazji warto zmienić napęd pompy paliwa. Koszt całości to około 3000 zł. Sama pompa potrafi płatać figle, używana kosztuje 1000, a nowa 4500 zł. Regeneracji się nie zaleca. Silnik 3,6 litra w omawianym egzemplarzu boryka się głównie z trwałością dwóch turbosprężarek. Zawodzą również wtryskiwacze, ale są to usterki wynikające z wyeksploatowania. Sam silnik jest bardzo drogi w naprawach, a do wymiany turbin trzeba zdjąć całe nadwozie, co powiększa koszt naprawy o 3,5 tysiąca złotych. Wąż intercoolera potrafi pęknąć, w wyniku czego auto traci moc i kopci na czarno. Do innych standardowych przypadłości należą awarie zespołu EGR czy filtra DPF. Ten na szczęście na ogół montowany był w rocznikach od 2008 wzwyż, a w egzemplarzach z polskiego salonu nawet od 2010 roku. Jeżeli chodzi o benzynowe silniki V8, to są one najbezpieczniejszą opcją, ale palą bardzo duże ilości paliwa. Na szczęście można do nich montować instalację LPG, z czego bardzo duża część osób korzysta. Silniki 4.4 to konstrukcja Jaguara o oznaczeniu AJ41 i bardzo często mylone są z silnikami 4.4 od BMW, które występują w większym Range Roverze. Przed zakupem warto dokładnie prześwietlić pneumatyczne zawieszenie, gdyż jego naprawa jest horrendalnie droga. Psują się sprężarki, miechy oraz pojawiają się nieszczelności. Naprawy liczone są w tysiącach. Jeżeli samochód złapie nieszczelność, miechy są cały czas dopompowane i jazda z taką usterką po jakimś czasie skutkuje awarią kompresora. Warto więc usuwać takie usterki na bieżąco. Jakby było tego mało, to geometrię kół zrobić może tylko warsztat z oryginalnym komputerem Land Rovera. Warto także sprawdzić podwozie, gdyż niektóre osoby używały tego auta w offroadzie i mogły coś uszkodzić. Lepiej więc wziąć auto na podnośnik, zobaczyć, jak wygląda od spodu, a porządne zabezpieczenie antykorozyjne to koszt od 7000 zł. Na deser warto zwrócić uwagę na działanie automatycznej skrzyni ZF montowanej np. w BMW E60. Miała ona 6 oraz w nowszych modelach 8 biegów. Pamiętać należy o zmianie oleju co około 60 tysięcy km. Sama skrzynia jest dość dobra i nie psuje się nagminnie.
Ok. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to nie zapomnijcie dać łapkę w górę. Dla Was to jest sekunda, pół sekundy. Dla mnie jest to znak, że odcinek był ok. Jeżeli coś Wam nie pasuje, jesteście z czegoś niezadowoleni, macie jakieś sugestie, to napiszcie w komentarzach. Natomiast zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli będziecie to robić, to ja będę częściej publikował takie materiały. No i oczywiście klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco powiadamiani o wszystkich moich najnowszych odcinkach. Nie tylko o samochodach nowych, ale również o używanych, między innymi o kolejnych Range Roverach. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!